Ciekawa historia, powiem Wam. Wczoraj rozmawiałem z klientem. Znowu zgłosił się do mnie odnośnie zakupu apartamentu. Rozmawiałem z nim w tamtym roku w maju odnośnie inwestycji w Szklarskiej Porębie, ale kontakt się jakoś urwał, klient nie był chyba zainteresowany albo e, zmienił zdanie, ciężko powiedzieć. E, I zgłosił się znowu teraz na Krynicę Morską, którą de facto jadę teraz właśnie podpisywać akt notarialny z innym klientem. E, I e, powiedział, że szuka apartamentu. E, jeszcze od tamtej pory nic nie wybrał, nic nie kupił. Szuka już tylko, tylko dla siebie, nie chce inwestycyjnie, chce mieć taką odskocznię, żeby sobie wypoczywać. No mówiłem, że rozmawialiśmy odnośnie Szklarskiej Poręby, czemu wtedy nie kupił? A, bo myślał, że to jest pod względem tylko inwestycyjnym. Trzeba podpisać umowę tylko z operatorem i wynajmować i można czekać sobie najwyżej na dwa tygodnie. No to wyjaśniłem oczywiście, że tak nie jest, może kupić sobie na własny użytek, tylko robi sobie co tylko z tym chce, nikt mu nic nie będzie zakazywał, nakazywał. Jego wol, dobra wola, co będzie sobie z tym robił. I co? Właśnie do mnie zadzwonił, że jest w Szklarskiej Porębie, <laughs> jest na naszej inwestycji i żebym mu pokazał apartament, o którym wczoraj rozmawialiśmy. Pokierowałem go telefonicznie, e, no, telefonicznie, jak ma zobaczyć ten apartament, jak pójść do niego. No jestem ciekawy, czy, czy go ten lokal zainteresował. To jest piękny lokal z pięknym widokiem na Karkonosze, trzydziestopięciometrowy, z dwoma balkonami. Bardzo fajny. No ciekawy jestem. A jak wy myślicie? Będzie zainteresowany? Będzie chciał zakupić taki lokal, czy, czy jednak będzie szukał czegoś innego? Jak się, jeśli chcecie więcej takich informacji z rynku e, nieruchomości, obserwujcie i piszcie. Cześć!